Orkiestra Polskiego Radia w Warszawie. Oprowadzanie po muzyce.
Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku, w którym opowiem Państwu o odmianach fletu poprzecznego. Zagrałyśmy z Anią dla Państwa marsza tureckiego Ludwiga van Beethovena w opracowaniu na dwie pikuliny i akompaniament komputerowy, ale myślę, że kwarantanna to usprawiedliwia i Beethoven przymknie oko. Zagrałyśmy po to, aby zaprezentować brzmienie najmniejszego kuzyna fletu poprzecznego, czyli fletu piccolo. Obok mnie są pozostałe odmiany tego instrumentu. Tu jest instrument, nazwijmy to główny, czyli flet wielki, sopranowy, koncertowy, takich nazw się używa. Tu jest flet basowy, a tu jest flet altowy. Mogą sobie Państwo porównać ich wielkość. W przyrodzie występują również takie wybryki jak flet kontraltowy, kontrabasowy i subkontrabasowy. Poza pikuliną, na którą koncert napisał już Vivaldi, te flety, a także altowy i basowy są wymysłem XX wieku. Ja opowiem o tym, co mam w zasięgu ręki i zacznę od fletu basowego. Generalna zasada jest taka, że im większy flet, tym brzmi niżej i ciemniej. Idąc dalej, im większy flet, tym więcej powietrza pochłania, a więc na flecie basowym da się zagrać o wiele krótszą frazę na jednym oddechu niż na flecie sopranowym. Dalej, im większy flet, tym luźniejsze musi być zadęcie, czyli ułożenie ust, w przeciwnym wypadku po prostu dźwięk nie wyjdzie. Poza tym aplikatura, czyli ułożenie palców, jeszcze inaczej mówiąc chwyty, są takie same jak na flecie sopranowym. Dodam jeszcze, że to jest bardzo ciężki instrument, nie ma żadnej podpory, która mogłaby pomóc w trzymaniu tego instrumentu, więc ja osobiście bardzo się cieszę, że nie jest to instrument <laughs> orkiestrowy, ponieważ po dwóch dniach grania na nim absolutnie ręce i kręgosłup do wymiany. I jeszcze taka ciekawostka odnośnie tego konkretnie instrumentu, który trzymam. Jest to instrument, który wziął udział w nagraniu ścieżki dźwiękowej do serialu Stawka większa niż życie. Grał wówczas wtedy na nim flecista Orkiestry Polskiego Radia i Telewizji Wacław Lesicki. Teraz zapraszam do wysłuchania brzmienia tego instrumentu.
Może to nie stawka większa niż życie, ale też znany. Teraz idę po kolejny instrument. Teraz będzie to flet altowy. No właśnie, wspomniałam o muzyce filmowej. Muzyka filmowa jest świetnym polem do popisu dla fletu altowego, ponieważ jest taką muzyką narracyjną, ilustracyjną, gdzie kompozytorzy poszukują różnorodności brzmienia, ciekawych barw instrumentalnych, więc flet altowy w takiej muzyce, czy też w muzyce współczesnej, awangardowej, sprawdzi się świetnie solo, czy też w zespole. Flet altowy jest na szczęście ciut lżejszy niż flet basowy. Mówię na szczęście, ponieważ jest to też instrument orkiestrowy. Wykorzystał go chociażby Maurice Ravel w swoim Daphnis i Chloe w fragmencie solowym, czy też Gustav Holst w swoich słynnych Planetach. Proszę zatem posłuchać, jaką ma piękną, ciepłą barwę. Był to motyw Vesper z Jamesa Bonda. A tymczasem idę po kolejny instrument. Przyszedł czas na naszą fujarkę, czyli flet piccolo. Jest on niewątpliwie najbardziej jazgotliwy, zwłaszcza w porównaniu do fletu basowego. Niemniej jednak rejestr środkowy oraz niski są całkiem przyjemne dla ucha. Proszę posłuchać. To był fragment z koncertu fortepianowego G-dur Maurice'a Ravela. Co jest charakterystyczne, to to, że ten instrument budowany jest z drewna. Z metalu oczywiście też się buduje pikuliny, natomiast jakoś fleciści jednak najchętniej grywają na drewnianych, ma po prostu lepszy dźwięk. Jeszcze charakterystyczne jest to, że jest na tyle malutki, że cały mechanizm klapowy mieści się na jednej części, na korpusie, także nie ma już stopki. No i właśnie, taki malutki, a najwyższy rejestr potrafi przebić się przez całą orkiestrę. I tutaj z wywodów teoretycznych przechodzimy do tak zwanego życia. A w życiu to jest tak z tym fletem piccolo, że nie jest on lubiany niestety w orkiestrze, zwłaszcza przez waltornistów i skrzypków siedzących blisko.
Legenda głosi, że waltorniści to już nawet nie słyszą na lewe ucho przez nas. No ale ktoś się musi poświęcić, niestety. Gwarantuję, że flecistki po paru latach praktyki na tym instrumencie też mają ubytki psychiczne. No właśnie. Zobaczmy, jak to życie z tym fletem piccolo wygląda.
Przepraszam!
Ania! Co tak hałasujesz?
No jak to co? Próbuję pracować nad barwą, żeby była taka okrągła i żeby taka płaska nie była i żeby mogła się wtopić.
Ale po co?
Brzmienie kontrabasu, skrzypiec.
No! No! Nie mogę! Nie, zaraz mnie trafi.
Zamknij oczy. Oddychaj spokojnie i poczuj, jak z każdym oddechem wszystkie dźwięki oddalają się. Twoje prawe ucho jest ciężkie, przyjemnie ciężkie. Twój bębenek napełnia się promienistym światłem. Ogarnia cię sen, głęboki sen. Obudzisz się wypoczęta i zrelaksowana, nim zapieje kur.